Cześć, tu Kamil i witam Cię na moim kanale. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, a tu zastanówmy się, dlaczego tego nie robisz? Koniecznie go zasubskrybuj. No właśnie, dlaczego nie subskrybujesz mojego kanału? Wciśnij czerwony przycisk subskrybuj, wtedy żaden z moich odcinków Ci nie ominie, no i nie będziemy sobie zadawać pytania, dlaczego właśnie Ty nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału. Właśnie. Jak można go nie subskrybować? Nie rozumiem. No dobra. Eee, daj łapkę w górę, bo to taki standardowy krok, który trzeba robić podczas oglądania moich filmów. Mam nadzieję, że to robicie. Łapka w górę. Wciśnijcie. Będę widział wtedy, że oglądacie. No i że mój film Wam się podobał. Tyle słowem wstępu. Eee, o czym dzisiejszy odcinek? O ketonach egzogennych. Tak zwane ketony B H B. Czyli na przykład beta-hydroksymaślan. To jeden z ketonów, który występuje w naszym organizmie. Czym są ketony egzogenne? Są to ketony, które dostarczamy naszemu organizmowi z zewnątrz, zazwyczaj w postaci proszku. Jak wygląda ten proszek? Jak wygląda zawartość opakowania ketonów, które ja mam? Ano tak. Um, jedna miarka ma dwadzieścia mililitrów. Całe opakowanie sto pięćdziesiąt gramów. Cena takiego opakowania to sto dziewięć złotych plus przesyłka bezpośrednio w sklepie Be Keto. Od razu powiem, ten film, ten odcinek to nie jest żadna reklama, to nie jest odcinek sponsorowany. Ja po prostu mówię o swoich doświadczeniach związanych stricte z tymi ketonami, bo ich akurat używałem i na ich temat mogę się wypowiedzieć. Mm. Rozpuszcza się je w wodzie, w czym chcecie tak naprawdę, ale ja rozpuszczam je w wodzie. Um, w około stu pięćdziesięciu do dwustu mililitrach, wtedy jest ich mniej, szybciej wypijam, bo one mi jakoś fantastycznie nie smakują. Mimo że mają te na przykład smak White Raspberry, czyli dzika malina, te Juicy Peach, czyli soczysta brzoskwinka. No tak. <laughs> Jedne mają nazwę soczysta brzoskwinka, brzoskwinia. Eee, brawa dla autora smaku. I mają jeszcze oni w ofercie smak, e, z tego co pamiętam, limonkowy. Te dwa próbowałem, te mi się skończyły już malinowe, te brzoskwinki jeszcze mam i je aktualnie piję. Limonki nie próbowałem. Jeżeli chodzi o smak, ani malina, ani brzoskwina, brzoskwinia nie przypomina swoim smakiem e, tych owoców. Ketony mają to do siebie, te oba smaki, że na pewno są słono-gorzkie. Nie przypominają niczego słodkiego, niczego smakowego, tak jak jest to opisane na, e, na opakowaniu. Te mają, ten proszek ma taki trochę różowawy, jasny różowy kolor. Ten jest biały, przezroczysty, tak jak widzieliście. No i cóż, jeżeli chodzi o działanie ketonów egzogennych. Ketony egzogenne mają za zadanie w głównej mierze przyspieszyć nam proces wytwarzania ketonów przez nasz organizm, czyli jakby bycia w ketozie. Stosujemy je wtedy, kiedy powiedzmy wyrzuci nas z ketozy, kiedy przesadzimy z węglowodanami i chcemy, żeby w naszym organizmie te ketony się pojawiły. No i żebyśmy przyspieszyli wejście znowu z powrotem w ketozę. Jak sprawdzić ketony, czy mamy je po wypiciu, czy nie? Ano, niestety pewnie większość z Was rozczaruje, ale nie będę badał na glukometrze ilości ciał ketonowych przed wypiciem ketonów i po wypiciu ketonów. Dlaczego? No właśnie, odbiegając od tematu pomiaru, są yy, sło-, yy, kwaśno-gorzkie. Także no, ten smak jest taki sobie, ale dążę do, w tym odcinku do tego, żeby powiedzieć Wam, że działają, więc jakby no, często jest tak, że jak coś jest niedobre, to działa. W tym przypadku tak właśnie jest. Yy, no i Skończyły mi się paski do pomiaru ketonów, więc stwierdziłem, że nie będę zamawiał całego opakowania po to, żeby w odcinku sprawdzić, czy te ketony mi wzrosną, czy nie, bo ja wiem, że one mi w organizmie wzrastają, patrząc na reakcję mojego organizmu, no ale powoli, bo jakby motam się już w tym, co chcę <laughs> powiedzieć. Nie będę mierzył tych ketonów dzisiaj, bo najprościej w świecie ja już się w to nie bawię. Jestem już na takim etapie, że widzę, kiedy mój organizm wytwarza ketony, kiedy ja wracam do ketozy, jak się zachowuje mój organizm, jakie daje mi znaki i tak dalej, i tak dalej. Więc uważam za bezsens wydawanie tylu pieniędzy na to, żeby sprawdzić, czy jest się w ketozie, albo jako, jaki ma się poziom ketonów we krwi, jeżeli nie jest to ketoza terapeutyczna. Na początku swojej przygody e, z ketozą badałem, sprawdzałem, liczyłem, ale tak naprawdę po takim czasie nie ma to większego sensu. Jeżeli wahacie się, czy kupować glukometr z możliwością pomiaru ciał ketonowych, nie traćcie pieniędzy, bo te paski są też drogie, a jeżeli nie jesteście w ketozie terapeutycznej, nie ma to, myślę, sensu. Ja wiem, że one działają, bo stosowałem je będąc na urlopie, kiedy wiedziałem, że jestem w węglozie i, yy, i rzeczywiście gdzieś tam potrzebuję tego, żeby je dowalić, żeby z tej ketozy całkowicie nie wypaść, i wiedziałem, że mi pomagały. Yy, wiedziałem, że jak byłem w tej węglozie, jadłem sporo węglowodanów, bo na urlopie żyje się raz, no nie odmawiajmy sobie życia. Yy, dzięki temu nie puchłem tak bardzo, nie miałem tak dużego bólu głowy jak zazwyczaj, nie czułem się tak zmęczony, także pomagały mi. Yy, naprawdę przed treningiem zauważam też, że mm, dają mi kopa. Jeżeli idę na trening, przed treningiem wypiję sobie te ketony egzogenne, naprawdę mam wrażenie, że mam większego powera, mogę zrobić więcej serii, często na większym ciężarze, także jak, jak najbardziej się sprawdzają. Eee, ten sklep jest sklepem internetowym, można tam dostać e, właśnie drogą wysyłki te ketony. Te malinowe zamówiłem kiedyś przez internet, te wiśniowe udało mi się zdobyć stacjonarnie, rzutem na taśmę w zakręconej kawiarence w Krakowie. Nie są one w regularnej ofercie, ale udało mi się trafić, potrzebowałem bardzo pilnie ich i udało mi się trafić na opcję i sytuację, że mogłem dostać je stacjonarnie. Były w takiej samej cenie jak w sklepie internetowym. Jakie jest takie ogólne moje podsumowanie tych ketonów? No nie smakują, ale one nie mają smakować. Działają. E, Są drogie, no bo są drogie, nie oszukujmy się, ale ich też nie zjada się w ciągu powiedzmy no trzech dni, no, w zależności kto jak będzie je stosował, ale ja nie stosuję ich codziennie, więc starczają mi na długo. Um, warto, jeżeli potrzebujemy e, wrócić szybciej do ketozy, mieć więcej siły na treningu. Też powiem Wam, że rano czasami, jak miałem sytuację, że wypiłem przed pracą, po piętnastu minutach dostawałem takiego flow, e, po prostu proste nogi, e, język mi się e, po prostu rozwiązywał, w sensie, że dużo chciało mi się mówić jak po takiej porządnej kawie zrobionej z pięciu łyżeczek. Także e, no działają, działają. Czuć to naprawdę na organizmie, że one działają. Mm. No i cóż, jeżeli chcecie sprawdzić, kupcie. E, dajcie znać, czy Wy je stosowaliście, czy stosowaliście inne, czy może Wy macie do polecenia jakieś e, właśnie godne polecenia ketony egzogenne. Dajcie komentarz, napiszcie w komentarzu, e, jakie są Wasze przygody z ketonami egzogennymi. No i cóż, no, e, chciałem tak krótko, zwięźlej na temat opowiedzieć o tych ketonach, bo cóż tu dużo mówić, no nie będę Wam pokazywał licznika, który wskazuje glukometr, bo to jest bez sensu. E, ja rekomenduję, jeżeli ktoś potrzebuje, bo naprawdę jest to ok produkt. E, no i cóż, tak jak mówiłem na początku, dajcie łapkę w górę. Jeżeli nie zasubskrybowaliście jeszcze podczas tego odcinka, to zasubskrybujcie teraz mój kanał. Nie ma na co czekać. Będzie więcej ciekawych odcinków. E, no i cóż, łapka w górę, komentarz, subskrypcja standardowo i widzimy się w kolejnym odcinku.